Cześć, z tej strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku ponownie Crash Bandicoot, jak widzicie. Yy, prawdopodobnie przejdziemy, znaczy prawdopodobnie przejdziemy już tą wyspę. Yy, w poprzednim odcinku, którego jeszcze nie wrzuciłem, wrzucę go, no w sumie nagrywam dwa odcinki w jeden dzień, tak naprawdę, więc ten wcześniejszy odcinek wrzucę jutro, a ten, co teraz widzicie, wrzucę go pojutrze. Yy, I tam się dowiecie, jak skończyłem tą wyspę. Mianowicie yy, pozytywna energia <laughs> wstąpiła i będziemy i robić cztery misje, więc jedziemy z pierwszą już misją bez zbędnego przedłużania, bo ciągle gadam, gadam. Yy, loading jest szybki, tutaj będzie, <laughs> będę świnie w ogóle. A więc dobra, jazda na świni. No nieźle. Powiem tak, Crash Bandicoot jest gierką no, zarąbistą po prostu. Jeśli ktoś lubi takie gry, no to bardzo mu polecam. Aha. Ech, jazdą, jazda świni będzie bardzo trudna. Nie lubię takiej jazdy. Ja po prostu nie lubię. Ja nie wiem jakim cudem, ale przeniknąłem przez tego chłopa. No i patrzcie, chciałem wziąć tak jakby tą skrzynkę i... Checkpoint, no daj, to, to dojedziemy, no cóż, rozwalamy. Przynajmniej możemy pofarmić sobie jabłka. <laughs> Boże. Jezus Maria, to będzie naprawdę długi odcinek. Co ja robiłem? Co ja robię z tą w ogóle świnią? Nie no, nie, dobra, nie, nie, zbier nie zbieraj tutaj wszystkich skrzyń. Jeszcze patrzcie, prawie już... No prawie, prawie, straciłem chyba trzy życia już. Na jednej głupiej planszy ze świnią, nie, nie ukrywajmy, ale to jest... No. Gdzie by nie polazłem, tam jest. Da się podskoczyć, żeby ta jazda tej świni się udała, czy nie? Dobra. Tak, tędy dalej. Jeszcze zostałem dwadzieścia trzy zdrowia. Dobra, mamy checkpoint w końcu. To ominąłem bardzo prostą akurat skrzynkę, więc... Dobra, mamy życie, bierzemy szybko wszystko, bierzemy tutaj Co wpadnie po drodze? Co to jest w ogóle? Na szczęście opuścimy tą... O ja! Mogę nie podskakiwać. Dobra, lecimy dalej. dwadzieścia trzy zdrowia. No nie uzyskaliśmy jeszcze żadnego. No i jak widzicie, no, nie zostaniemy bez zdrowia. Podskoczyć. Tutaj już nie będę akurat musiał podskakiwać. No właśnie. Co pamiętam. Tutaj coś czuję, że będzie tego więcej. No jakim far... Nie! Przed samym końcem zginąłem. Rany boskie. Nie wiedziałem, że ten chłop tam będzie. Dobra, to już będę wiedział akurat. Po nagrywkach muszę sobie te poziomy też porobić tak jakby można powiedzieć na fulla. Ponieważ jak wiecie, te, te poziomy akurat będę... No co? Dobra, liczę, że nie stracę w dzisiejszym odcinku dwadzieścia przynajmniej żyć. Ale już widzę, że jak opuszczam to, to albo mi jazda na świnie źle wychodzi, albo faktycznie jestem tą grę bardzo słaby. Mam nadzieję, że nie będę miał te dwadzieścia życia, będę miał... Przy tej świni zginąłem, czy przy której? Nie, przy tej kolejnej zginąłem świni, tak, dokładnie. Przy tej zginąłem, o. No i tutaj, jak widać, udało się. Wcześniej trzy skrzynki, tak? Tak, wcześniej przed pierwszym, przed pierwszym razem, jak pierwszy raz zginąłem przy końcówce, to akurat widziałem, że mi brakowało dwóch. Natomiast teraz mi brakowało trzy. Niestety lecimy z kolejną misją i opuścimy w tej już misji yy, Papu, którego pokonaliśmy w poprzednim odcinku. Dobra, tak. Ajajaj. Muszę tak zrobić, żeby tylko dostać od siebie. Żółwiu. Dobra, przynajmniej dostałem jedno jabłuszko. Kolejne jedno jabłko. To nie wiem, nie pamiętam tego zbytnio poziomu, więc... Muszę pamiętać. Tutaj mamy checkpointa. Jak widać, już mamy pierwszego bonusa. Znaczy pierwsze dwa bonusy, bo chyba dwa bonusy zdobyliśmy, nie wiem, nie pamiętam już. Aj! Teraz Błażej, pamiętaj, żeby nie spaść na dół. Podskoczyłem dzięki temu.
Nie ma problemów na razie, wszelakich z, tej, z tą misją. Myślę, że będą, nie wiem jak to można nazwać, Indianie tutaj prawdopodobnie. Już tracę kolejne życie. No i niestety straciłem, jak też widać, maskę. Nie potrzebowałem. Na kolejny raz. Szybko. I teraz muszę tutaj bardzo uważać, ponieważ jak tutaj będę zjeżdżał, to mogę wpaść bardzo łatwo w przepaść. Hmm. No nie. Powiem tak, z nim to będzie zabawy. Ja ciebie nawet dobiję na wszelki wypadek. Gdyby coś ci się stało. Ej, niedobrze, chyba już z osiem albo powyżej pięciu zgonów na pewno zaliczyłem już w tym odcinku. Nie zatrzymałem się, no fatalnie. No, dziewiętnaście już straciłem. Mniej niż dwadzieścia żyć, więc... Tak jak widzicie, no tym więcej... Tym, tym więcej poziomów przechodzę, tym bardziej widzę, że te poziomy są po prostu... No trudniejsze, nie ukrywajmy. No. Co ja muszę zrobić? Nie pamiętam już. Ja muszę chyba... Muszę trzymać. Muszę patrzeć, pamiętać, że trzymać. O! O, o, o! No, weź to życie i spadaj. dwadzieścia życia. Dobra, mam chyba z dwadzieścia pięć albo sześć, więc myślę, że życie chyba akurat nie dogonię niestety już. Jeśli chodzi o odcinek. Jestem ciekaw, czy by się dało tak dosięgnąć tym skokiem. Jakbym tak skoczył, jakbym tak do przypadku dosięgnął, Boże. No, aj, nie zdążyłem. Dobra, tym razem zdążyłem. <coughs> Ale miałem tu szczęście, powiem wam. Uciekaj! Ech, uciekłem, ale... Niestety nie udało mi się trafić. Mogłem prawdopodobnie T N T niestety rozwalić, więc też... Co? No, double, dubla niezłego zrobiłem, powiem szczerze. Co? Nie mogę! Dwa razy mi ten sam żółw pod... Nie. To jest tragedia.
Znowu ty. No i co ja mam z tą zrobić, kolego? No powiedz mi. Wynocha i tyle, no. Co ci mogę innego powiedzieć? To wynocha i tyle. Jak zdechnąłem? Ja myślałem, że przeżyję. Powiem tyle, no to... <laughs> Ta gra będzie jest coraz trudniejsza, jak widzicie. Niestety, tutaj chłop się już chciał rozpędzać, ale coś mu nie pykło z tego, co widzę. Do tyłu lepiej. dziewiętnaście żyć. Już stanu takiego jak poprzednio to nie przywrócę akurat. I ta małpa jakby mnie teraz zabiła, no podskoczyłem nad nią, więc przynajmniej to dobrego. Dobra, nie. Robimy pierw bonus i dopiero wtedy wracamy. Przynajmniej jakieś życia dostanę i znowu życia pewnie stracę zając życie. Ale trudno. Pięć skrzyń? To tak mało. Widzę, że zdrowie dostałem. Dwa, trzy jabłka. No w sumie te trzy jabłka no to mi niepotrzebne będą, ale dwa życia bardzo. dwadzieścia jeden żyć. Muszę to przejść później. W poprzednim odcinku ile ja wtedy miałem żyć. Ten odcinek będzie bez cięcia. Tak więc z tym tutaj akurat będę się najmniej męczył. Tam jest maska. Znaczy, jeszcze trafiłem, ty! Ale ja dobry jestem w tą grę. Jabłka akurat tutaj ja. O, do tego poziomu akurat. Wiesz, że właśnie mówił. Bo straciłem maskę. I ten mur trzeba opuścić. Puścić. No nic, w tym momencie znowu dwadzieścia żyć, jak widać. Ty te żółwie się akurat nie, nie rozbijasz. Dobra, no i bardzo dobrze, że się nie rozbił. Bym ci nie darował, jakbyś się tak rozbił. Co zrobił? Irytujące to będzie. Oj, to z tym będę miał problemy, naprawdę. W idealnym momencie, tak. O, dobra, udało się. Przepięknie się udało. Znakomity był ten skok.
Mm. Jak to trzeba zrobić w takim razie, bo osiemnaście żyć, no niedobrze. Nie ukrywam, żebym trochę rage'a miał przy tym odcinku. Ty. No chyba se jaja robią. Czy wy to widzieliście? <laughs> To taka była, taki był sposób na przejście tego rąbanego. Szkoda, że teraz na, tutaj nie ma sposobu, żeby przejść to, ale no to będzie, powinno być o wiele łatwiejsze akurat. Uff, dobra, checkpoint przynajmniej. Już to myślałem, że to sam zdechnę bez kitu. No, pojdź. Ale to w sumie też ostatni poziom tej wyspy, tak jakby, więc też się nie dziwić, że to jest trudne. siedemnaście żyć, no coraz trudniej, coraz gorzej. Nie wiem. Jakim prawem w ogóle spadłem tutaj? Może ja tu? Tak mam. Nie biegnij do przodu teraz. O kurna. Uuu, ho, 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 ho. Dobra, poczekaj, poczekaj, spokojnie, poczekaj. Jest. I koniec. Dobra, jeszcze tylko przez ten ogień. Dwa życia dostałem. Jezus, jak ja zadowolony jestem. Jeszcze nie koniec? A bo to był bonusowy ten poziom. Rany boskie, to jest przetrudne. Trzeba obczajać te dziurki też, bo... O, tu jest jakaś dziurka. O, zdrowie było. Ale to tylko tyle? I tam. O, to... Dobra, sama ostatnia misja widzę, że będzie trudna, więc przy tam kolejnych odcinkach będę też musiał zwracać na to uwagę. Sobie zapamiętywać, że ta misja będzie gdzieś, no zwłaszcza, że tak ginę. O Jezus, ile H P. Myk, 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 myk. No i to ja rozumiem. No i patrzcie, znowu jestem na dole. O myk.
Przecież to tak mogę zrobić. Teraz tylko nie spaść. Muszę pamiętać, myk, myk, myk. No trafię akurat na to. <gasps> Nie trafiłem na to. O ja. Co? Dlaczego tak się stało? No, lekkie trudne było. Że zbrakło mi sześć skrzynek. No Jezus, co ja gadam. jedenaście. I tak zginąłeś, Crash. To była druga misja. Nie ma się przejmować. Lecimy teraz na misję. Kolejną. I widzimy, że wulkan. No dobra, nazwę to na razie Wyspa Wulkaniczna. Nie mogę, nie mogę oczywiście zobaczyć, no super. Dobra, lecimy z trzecią misją na dziś. Tu będą jakieś nietoperki chyba. A nie, jest spokój. Cieszę się bardzo. Kolejna. O, no i dwadzieścia sześć zdrowia. I zaczyna to, szczerze, jeśli chodzi o to, to się zaczyna powoli cieszyć, bo tego H P jest coraz więcej. Ja bym oczywiście więcej, gdybym nie umierał. Ale no cóż, jednak tak się tak zdecydowała gra, że muszę więcej. Odzyskałem, straciłem życie i odzyskałem. No ja jestem dobry w tę grę, naprawdę. Przypadkowo to było. No trafiłem przypadkowo do wody, no i nie, tak jak widzicie. No, no przypadkowo po prostu się tak stało i tyle. Nic za to nie poradzę akurat. Tutaj już widzę małpa, więc te poziomy. Dobra, weź idź, że szympansie ty jeden. Co, co ty zrobiłeś? No brawo, znowu jesteśmy tu. O my, tam był checkpoint. Nie wiem czemu, ale on się przesunął sam. Przepraszam. Nie wiem czemu to się tak akurat stało.
Um, to będzie znowu ten szympans. Rotuję. Mam nadzieję, że przez niego znowu nie zdednę. Nie wiem, czy tego szympansa się da w ogóle zrobić, zabić. Dobra, jest checkpoint. Ale to ładnie zrobiłem. Tak skillowo jak w Fortnite. Dobra, bierzemy kolejne życie i odzyskaliśmy w tym momencie życie, które wcześniej straciliśmy przy tym szympansie. Dajże. <gasps> Jak trafiłem! Tu idealnie weszło. Jeszcze szympansa zabiłem. O nie! Udało się na szczęście. Checkpoint kolejny. Dobra. Po, poprzez... Wcześniej... Jak miałem wcześniejszy checkpoint, nie zginąłem ani razu i mam nadzieję, że tutaj tak samo będzie, ale no zobaczymy. Co to dało? Po co mi te jabłka? Co one tu robią? Dzięki. Jabłka mnie wstrolowały, po prostu nie mogę. Czy to mnie odblokowało czasem bonusowego przedmiotu? Tylko pytanie, co by mi odblokowało? Nie wiem, co bym się wrócił i co bym, coś bym tutaj zauważył? Może tak, zobaczymy, ale pierw to zrobię tak, zrobię tak i poczekam, aż ten listek się pojawi. Pojawiłeś się czy nie? Ja listka nie widzę. Nie no, niby jest, więc... A jest! Faktycznie, ty! Ale jajca. No to tylko dwa boksy. Tu może tutaj bonus żadnego, żadnego bonusu tutaj może nie ma. Może przynajmniej tyle dobrego będzie. Zobaczymy zresztą. Ile straciłem, że chyba dwa. Ta, dwa, więc dwadzieścia sześć. Te ryby chyba można zabić, nie? Chyba się da, ale nie wiem. Zobaczymy później. Tutaj mamy bonus. Tylko pierw trzeba to tak zrobić. Wezmę sobie przynajmniej jeszcze jabłka. Dwa, ale zawsze coś. Ile skrzynek trzeba będzie rozwalić? O, jeszcze ładowanie. trzydzieści, o kurde. To jednak spora liczba, powiem. Dobra, jest. Udało się.
Wcześniej się udało, ale tutaj już się nie udało. Mój Boże. Kurna. Dobra, chwilę tylko tak. Mój znajomy wbił do imprezy akurat. Gramy tutaj w Crasha, więc też teraz się rozwali. Myk, myk, myk i pięknie zrobiliśmy to. Ja się ja zrobiłem to, ale tutaj chyba w bonusie się nie traci żyć, jeśli chodzi o to ogólne. Dokładnie, dwadzieścia siedem. Mam jeden plus jeden więcej. Plus dwa nawet. Plus trzy. Będziemy mieli już. Tutaj jeszcze jest kolejne życie, jabłek. Plus trzy. No już, już mniej, ale widzę, że gem jest przynajmniej, no to tyle dobrego. Już mam minus jeden mamy. Myślę, że listek mi po prostu odjechał. No, chodź tu. No. Co jest? Ale tego... Nie no dobra, wyjdę przynajmniej na plus dwa. Na plus jeden, sorry. Już na, przecież na plus dwa to już za późno jest. No. Teraz się udało i to nawet z ledwością. Mamy gema. Drugi gem w dzisiejszym odcinku? Nie, pierwszy gem. Tak, pierwszy gem w dzisiejszym odcinku. W poprzednim akurat, tylko tak zaspoileruję. To są dwa gemy? Co, dwa gemy dostałem? Nie wiem. Yy, zaspoileruję, że w, w poprzednim odcinku zrobiliśmy jeden gem. No, taki jaki spoiler. Już boss! Aha! <laughs> Dobra, lecimy. Eee, Reaper Ru. W tym momencie mamy drugiego bossa. No to... Chociaż co nie? Dobra, spróbuję raz go pokonać. Jak się nie uda, to zostawimy go na następny odcinek. Ale teraz pytanie, jak go trzeba będzie zabić? O, poczekajcie, już mam chyba pomysł. Jak? No co ty, no, co on zrobił? Siedź tu, Boże, siedź tu, Boże, siedź tu. Nie skacz tu. Chodzi o to, żeby to T N T akurat tak.
H P nie stracił, no cholera jasna. Z tą grą. T N T jeszcze nie będziemy używać. Teraz by pasowało to T N T użyć. Się przesunie. Przesuwaj się. Czemu się nie przesuwasz? Czemu to się nie przesunęło? Przeżyłem! Co się stało? No chyba właśnie co, tak, co takie obrażenia będzie dostało to. I znowu jest, Jezus, ale... Albo za późno, albo za wcześnie daje teoretycznie. Mogę poczekać jeszcze chwilę. No właśnie, bo on odskoczy. Ojeju. No i znowu odskoczy. Nie jest... Ale to jest... A mógł dostać. Teraz on akurat miał szansę dostać. Gdzie to może teraz? Nie, nie, nie. Trzeba o wiele wcześniej. O, dostał! A jednak się to sprawdziło. Dobra. Siedzę tutaj, to przynajmniej nie... Natomiast on teraz będzie tak skakał. Okej. To już jest... Nie. Za późno dałam. Jeszcze chwilę. Dobra, teraz spróbujemy. Też nie da rady. No nie. Ajajaj, wiedziałem. Teraz tak spróbujmy. Jezus, jak ja jestem debilem. Nie, od nowa, dobra. Robimy tak. Ja kończę w tym momencie nagrywanie i zrobimy tak. Tego bossa sobie pokonałem w następnym odcinku. Mm. Miałem szansę go pokonać, to się nie udało. Więc nowy świat zaczęliśmy, mogliśmy pokonać kolejnego bossa. W poprzednim odcinku pokonaliśmy bossa, tak jest. W tym odcinku też mogliśmy pokonać bossa. Mm, ale przekonamy się dopiero w następnym odcinku, chociaż obiecałem cztery misje, cztery rozdziały, co dziennie, więc... Ale złamałem tą jednak przysięgę. Jutro prawdopodobnie będą cztery rozdziały, więc jutro oglądajcie koniecznie P Z T Podłoga Bardziej Ty, Crash Bandicoot, część pierwsza. Pamiętajcie.
PlayStation.